A teraz przechodzimy do takich asystentów, którzy pomogą nam analizować nawet takie duże, złożone bazy danych. Już pokazuję, jak to działa. Przeszedłem sobie do aplikacji czatu GPT i otworzyłem zupełnie nowe okno. Mogę korzystać z tego czatu, który jest tutaj domyślny, ale mogę też przejść tutaj do góry i wybrać opcję Odkryj modele GPT. Kiedy pojawią mi się dostępne modele GPT, no to właśnie mogę wybrać tego Data Analysta. Wyszukam sobie tutaj Data Analyst i wybiorę tego pierwszego tutaj stworzonego przez ChatGPT chatbota, który jest właśnie dedykowany do analizy danych. Rozpocznijmy sobie z nim czat i umieśćmy w nim jakieś pliki. W tym przypadku będzie to plik z olbrzymią ilością transakcji, który przygotowałem na potrzeby naszego szkolenia. I napiszę mu prompta: zapoznaj się ze strukturą danych i stwórz ich przegląd. W ten sposób ten analityk będzie w stanie dla nas zaczytać ten plik, zapoznać się z jego strukturą i nawet tutaj właśnie rozpoznał, że dane są źle zinterpretowane, ponieważ separator był nieodpowiedni, tak? Ten plik miał separator średnikiem, a on próbował wczytać z przecinkiem, więc teraz pomylił się i spróbował wczytać plik ponownie, tym razem używając średnika jako separatora i następnie dane tego pliku wczytał poprawnie. Ten plik zawiera trzy kolumny takie, jakie są w tym pliku i warto zauważyć, że tylko część wierszy zawiera dane, mamy wiele brakujących wartości w kolumnach i oto jest przegląd danych. Mamy tutaj jakieś niepuste wartości. Stwórz wykres czasowy. I możemy go teraz prosić o różnego rodzaju analizy. Na przykład właśnie wykres czasowy, który stworzy nam na podstawie tych danych. Możemy w ten sposób za pomocą języka naturalnego korzystać z analizy danych i nie musimy znać ani formuł w Excelu, ani nie musimy być analitykiem danych. Wystarczy, że będziemy w stanie formułować nasze wskazania w sposób bardzo precyzyjny. Ja oczywiście pisząc stwórz wykres czasowy nie byłem bardzo precyzyjny, dlatego chatbot kilka razy musiał się domyślić, o co mi w zasadzie chodzi, ale teraz już widzimy, że ten wykres czasowy faktycznie na podstawie tych danych został utworzony. Ja mógłbym teraz poprosić chatbota o stworzenie jakiegoś wycinka konkretnego tego wykresu, albo o ostylowanie tego wykresu, albo o uwzględnienie tylko na przykład, nie wiem, jakiejś wartości powyżej pewnego progu, co wcześniej wymagałoby pewnie ode mnie znajomości formuł w Excelu, bądź właśnie kontaktu z analitykiem, a na dzisiaj mogę poprosić go zwyczajnie o tego typu rzecz. Stwórz ten sam wykres, ale uwzględnij tylko wartości dzienne powyżej 1500 zł. Dodatkowo zwizualizuj to na bardziej przejrzystym i estetycznym wykresie, który będzie uwzględniać wyłącznie dni pomiędzy 1 a 11 listopada 2023 roku.
I widzicie, to wskazanie już jest troszeczkę bardziej szczegółowe, więc po przesłaniu jego chatbot zinterpretuje moją intencję, przeniesie ją na język programowania Python, który my możemy sobie nawet podejrzeć tutaj w tle, jakie on działania, jeśli nas by to interesowało, podejmuje. No i faktycznie dostaliśmy taki wykres tych wszystkich wartości, które były powyżej 1500, no i tylko w tym konkretnym okienku czasowym. Możemy sobie, klikając tutaj ten przycisk, podejrzeć kod w języku programowania Python, który został napisany na potrzeby tego zadania. Oczywiście to jest już taka wersja dla zaawansowanych, nikt z Was nie musi tutaj głębiej wchodzić, natomiast ja czasami lubię sobie tutaj zajrzeć, żeby na przykład upewnić się, że chatbot dobrze mnie zrozumiał, a przy okazji również uczę się troszeczkę tego, w jaki sposób ten chatbot działa i co można zrobić, korzystając z Pythona. Możemy również skorzystać ze sztucznej inteligencji w roli naszego copywritera i możemy użyć czatu GPT, możemy użyć Perplexity czy Google Gemini, żeby tworzył dla nas treści, ale ja, chcąc Wam pokazać jeszcze inne narzędzia, pokażę Wam narzędzie Jasper.ai. Jest to narzędzie dedykowane stricte dla marketerów, którzy chcą tworzyć treści. Jest to rozwiązanie bardzo zaawansowane i takie, które już jest wykorzystywane przez wiele, wiele, wiele firm. Jest też rozwiązaniem płatnym. Oczywiście mają tutaj free trial na 7 dni, ale faktycznie warto się z tym zapoznać. Jest to na pewno dobre rozwiązanie dla firm, które produkują kontentu bardzo dużo i są na przykład agencjami marketingowymi, to Jasper może się przydać. W ramach Jaspera możemy skorzystać z wielu, wielu, wielu różnych rozwiązań, między innymi tworzenia wpisów blogowych, tworzenia treści do reklam, tworzenia treści do mediów społecznościowych. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, dlatego jeśli jesteście tym konkretnie zainteresowani, to odsyłam Was na stronę Jaspera lub do innych materiałów, które szczegółowo Jaspera omawiają. Tutaj troszeczkę już nam brakuje czasu, abyśmy przez wszystko przechodzili tak zupełnie szczegółowo. Oprócz Jaspera możemy również poprosić AI o zostanie naszym programistą. I to już Wam pokrótce pokazywałem właśnie, korzystając z modelu Claude 3,5, więc nie będę teraz już też do tego wracał. Natomiast widzimy, że ten zakres ról, które AI może pełnić w naszej organizacji, jest całkiem, całkiem spory.